PEGI 16.
Savior. Monster. Guardian. Vigilante. The preservation of life. So often the justification for taking it. Humans elevating those that keep guard until they watch too close, and the so-called hero condoning the very act he would condemn. Transgressions of the past shape actions to come. As offspring turns into adversary, yesterday's loss leads to madness. And God becomes tyrant, becomes outcast, becomes dust. As factions dissolve and form, and lust for power enslaves all. Such folly and futility in the grand design. Curious how lines once clearly defined become blurred. Perhaps it is time for them to be redrawn.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie taki story trailer gry Injustice 2, czyli taki krótki zwiastun, który pokazuje nam, co będziemy mogli zobaczyć w tej grze. Oprócz tego będę miał dla was mały konkurs, w którym do wygrania będzie pierwsze wydanie komiksu DC Rebirth, ale o tym jeszcze za chwilę. Co do samego zwiastunu, na początek muszę powiedzieć, że jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem technologii, w jakiej zostały stworzone te poszczególne części historii. Mamy zdecydowanie duży krok do przodu względem pierwszej gry i mam nadzieję, że niedługo doczekamy się filmu właśnie w takim wydaniu. Wyobraźcie sobie pełnometrażowy film, który wygląda tak bardzo realistycznie.
No ale wracając do zwiastuna, mamy tutaj kilka informacji o tym, co zobaczymy. Tak naprawdę historia rozpoczyna się tam, gdzie się zakończyła. Historia pierwszej części gry polegała na tym, że Superman pod wpływem Jokera nieświadomie zabija Lois Lane, która była w ciąży, czyli Clark zabija ją, jak i również swoje dziecko. To spowodowało, że Superman nie wytrzymał, coś w nim pękło i postanowił zabić Jokera, a następnie zapanować nad światem i wprowadzić w nim swój własny reżim. Na końcu historii został on powstrzymany, dlatego obecnie widzimy go w celi. Widzimy, że nie wszystkim podoba się brak reżimu Supermana i wiemy, że spotkamy się z wieloma próbami jego uwolnienia. Myślę, że Wonder Woman będzie jedną z tych osób, głównie dlatego, że w pierwszej części gry byli niejako ze sobą. Wiemy również, że Batman będzie musiał podjąć się współpracy na przykład z Harley Quinn. To możemy nawet usłyszeć w zwiastunie. Tak zwany bohater tolerujący czyn, który normalnie by potępił. W zwiastunie zobaczymy również walkę Batmana z Robinem, głównego wroga gry, jakim będzie Brainiac. I na koniec zostaje nam Darkseid, czyli postać, która będzie dostępna tylko dla osób, które zamówią grę w przedsprzedaży. Tyle tak naprawdę możemy z tego wyciągnąć, ale mamy jeszcze kilka informacji o samej grze i postaciach. Po pierwsze, gra ukaże się w trzech edycjach, które będą się różniły zawartością, jak i ceną. Mamy edycję standardową, edycję cyfrową Deluxe, która m.in. zawiera alternatywną postać do Supergirl, jaką będzie Power Girl, wraz ze zmienionym wyglądem, głosem, jak i samymi kwestiami, które wypowiada. No i na koniec zostaje nam edycja Ultimate. Tutaj oprócz wymienionych już rzeczy otrzymamy nową skórkę do Green Lantern, jak i również postać Reverse Flasha, czyli zapewne będzie to Eobard Thawne. No a teraz możemy przejść do konkursu, o którym wspominałem, gdzie do wygrania jest pierwszy premierowy komiks z nowej serii DC Rebirth. Jest to chyba najważniejszy komiks, który tłumaczy, co się stało w New 52 i tutaj również wraca wszystkim dobrze znany rudowłosy Wally West. Ale żeby więcej nie spoilerować, żeby wygrać ten komiks, wystarczy zasubskrybować kanał i w komentarzu pod tym filmem napisać, kto jest waszym ulubionym bohaterem i dlaczego. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.